Praktycznie całe moje życie zawodowe związane jest z Bytomiem. Przez siedem lat pracowałem w Urzędzie Miejskim w Bytomiu, nadzorując prawnie Wydział Architektury. Praca w samorządzie pozwoliła mi nabrać niezbędnego doświadczenia, poznałem problemy Bytomia oraz jego realne potrzeby. Przez osiem lat udało mi się najpierw jako wiceprezes, a od sześciu lat jako prezes wprowadzić Polonię Bytom z trzeciej ligi do Ekstraklasy.
Popieram kandydaturę pana prezesa Damiana Bartyli na prezydenta miasta Bytomia.
Od dziecka pasjonowałem się sportem. Grałem w piłkę nożną, przechodząc wszystkie szczeble od trampkarza do zawodnika pierwszej drużyny Polonii Bytom.
Będę głosował na prezesa Damiana Bartylę, ponieważ wiele zrobił tutaj dla tego klubu, dla, dla Polonii Bytom, zaczynając praktycznie od zera. Zrobił wiele i jeszcze wiele zrobi.
Bardzo chciałbym, żeby w elicie polskich miast znalazł się również Bytom.